Ja i moi ludzie w kręgu zamkniętym. Tu się rodzę, tu budzę się co dzień, pochodzę z Mokotowa, miejsca, gdzie wszyscy znają mnie. Bardzo z tego cieszę się. M G R U j L P S C.
No to weź, zamknij to okno.
Co u ciebie? Joint, ten klucz drzwi otwiera, skór szybko znika i wraca jak bumerang. Rośnie napięcie, wzrasta tętno, człowiek na oriencie, boksy gończe węszą.
I P P, H M G, klucz, daj na luz, tak już. Wolny człowiek znany jako bilet. Cieszę się zdrowiem, wykorzystuję chwilę. Ważny jest dla mnie los mojej rodziny, tyle.
Skąd pochodzisz?
Tak, kryminalny Mokotów, nocy tysiąca jednej. Trzeba działać przebiegale.
Ej, ale weź sobie tutaj okno jeszcze wyczyść, co?
Się nie dać wstać. Stary górny tlenu nie brak, jest tu czym oddychać.
No, tutaj to okno.
Tak.
Co u ciebie?
Elegancja ziomuś, elegancko jest. Powoli do przodu, nie patrzę, gdzie kres nadejdzie.
Całe, Marcin, mówię ci.
Co u mnie chcesz wiedzieć? Pozór, że cipka bezwzględnie.
Skąd ty jesteś?
Człowiek dobrej woli, o to dbam, o czystej myśli, z dala od fam, z pokojowym nastawieniem.
Zamknięte.
Dla dobrych ludzi dobrem nie chybię, Kora Z i P M drugie imię.
Skąd pochodzisz?
Kontrast biurowców i kamienic to centrum dzielnic, gdzie prędkości nie zatrzyma nic. Śródmieście, południe, nieznane z terenów bezpiecznych. Pozdrowienia dla pielgrzymów wiecznych.
Co u ciebie?
Daję radę słowem radzę, nie wadzę, miej to na uwadze, powolutku się prowadzę dobrze. Czas mija w walce o lepsze życie coraz prędzej. Przyjdź pogadać, jak chcesz wiedzieć więcej.
Skąd ty jesteś? Romeo, oponent regularny, życie Warszawy dla mnie światem realnym, w którym roi się jak bólu. Wychodzę z tego tłumu, kreuję swój charakter siłą rozumu.
Widać coś? Chuja, nic.